Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Bloons TD6 i dzisiaj będziemy grać na mapce, którą już zapowiadałem jakiś czas temu, czyli jak on się tutaj nazywał? Trench Run, na wysokim oczywiście poziomie, ponieważ połączymy ją sobie bardzo fajnie, jak widzicie tutaj leci pyk, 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 pyk. Połączymy ją sobie z Anakinem i z Clone Trooperem, gdzie oczywiście możemy sobie tutaj ich troszeczkę postawić, jeśli chcemy. Mapa jest typowo nowa, w sensie inspirowana oczywiście Gwiezdnymi Wojnami i zakładam, że możemy stawiać wszędzie tutaj, na dole i na górze. I wygląda to troszeczkę jak oczywiście Gwiazda Śmierci. Wieżyczek tu żadnych nie postawimy, chociaż moglibyśmy równie dobrze tu stawiać cokolwiek innego, więc spróbujmy postawić sobie na razie tutaj. A, tu mamy jeszcze takie wysunięte miejsca, w których możemy postawić coś. Postawmy sobie na razie oczywiście jakiegoś tutaj wspaniałego naszego strzelca. Postawmy sobie po drugiej stronie, może gdzieś tu pod koniec jakiegoś strzelca na razie. I tu na razie jakiegoś trzeciego strzelca. Uzbierajmy trochę pieniędzy i postarajmy się robić oczywiście jakieś zrzuciki. On tutaj nie ma jeszcze zasięgu na to wszystko, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W międzyczasie ja oczywiście idę sobie w farmy. To myślę będzie najsensowniejsze rozwiązanie. Proszę bardzo, farma. Raz, dwa. Zbieramy pieniądze, zbieramy pieniądze, pyk. Dobrze, możemy przyspieszyć minimalnie, żeby tutaj to jakoś podziałało. Widzę, że jeden sobie by poradził na razie, tamten niespecjalnie jest w stanie sobie poradzić. Oczywiście jak poszerzymy mu zasięg, to będzie w stanie robić zdecydowanie, zdecydowanie więcej, ale na chwilę obecną jeszcze nie jest w stanie. Tamten też widzę, że jeszcze nie ma takiego zasięgu, jaki byśmy tutaj mogli chcieć. Możemy postawić jeszcze jednego w tym miejscu, on powinien tutaj być w stanie bardzo ładnie widzieć to na sam koniec. Więc dajmy im szansę. Niebieskie na razie widzę żaden problem. On tam jest w stanie zestrzelić. Dobra, więc będzie nam pomagał. Jest targowisko pierwsze, teraz zaczynamy od upgrade'ów tak naprawdę. Z tego co pamiętam, najlepszy był Clone Commander, który tutaj Become Infamous Cripple Moab Ability. Ten był w stanie, dobrze mówię? Któryś był w stanie rozwalać. No, no Moab Class Bloons stand a chance. Duże tego. Remove Fortifying. Dobra, czyli ten może rozwalać. Jak to idzie? Czyli tego przydałoby się zrobić w kadeta, powiedzmy, żebym już sobie zapamiętał. Któryś też widział, to jest Armor Upgrades, Given the upgrade, Regen Lives, Camouflaged Enemies. Dobra, i to jest bardzo dobre, czyli musimy tego pocisnąć jeszcze w sierżanta. Dobra. To jest wszystko jasne. I myślę, że będziemy w stanie na razie sobie podziałać. O, dobra. Jest i sierżant. Tego musimy zrobić sobie w to pierwsze, czyli Clone Trooper. Tu musimy oczywiście coś na zasięg zrobić. Moab damage, more range. Regen lives, more damage. Dobra, czyli more range and damage. To zrobimy sobie tutaj tego, to zrobimy sobie tego kapitana, tego pierwszego. Clone Corporal. Nie wiem co prawda, co powinniśmy drugie zrobić, bo tu jest wolniejsze, więcej przebicia. Wolniejsze, więcej przebicia. Więcej zasięgu. To musimy od razu pójść w to. Więcej zasięgu i pyk. Dobra, i teraz ma od groma zasięgu. Jest bardzo dobrze.
I teraz zbieramy tak naprawdę pieniądze na kolejne farmy, żeby cokolwiek polecieć. Będziemy mogli robić armię klonów. Praktycznie armię klonów, bo tak naprawdę będziemy jeszcze jakiegoś takiego tu próbowali Anakina postawić i tak dalej. Ale jeśli... W sumie to tak się zastanawiałem, że chyba zrobię taką armię klonów na zasadzie, że spróbuję zrobić jakąś mapkę i będziemy robić typowo klony, tylko klony. Klon obok klona i tak całą mapę zasypiemy. Bo wiadomo, te klony były naprawdę mocarne, jeśli chodzi o to, więc wydaje mi się, że byłoby to bardzo fajne. Dobra, jeszcze trochę pieniędzy. Ile tam? Jeszcze trochę. Dobra, i ostatnia, myślę, farma i będzie wystarczająca, żeby się tutaj nam pieniędzy zbierało. Tym bardziej, że musimy jeszcze na upgrade uzbierać. Dobrze, teraz tu jest sierżant i lieutenant. Dobrze, bardzo dobrze. I tego potrzebujemy zrobić w tego i w... Nie, zwarzywiłem, zwarzywiłem. Nie, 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 zwarzywiłem totalnie. Jeszcze raz. Raz, dwa i tu trzy. Dobrze, jest. Nice. I to jest bardzo dobre. I 4000 czy 5. Lecimy z tym wszystkim. Myślę, że nie są w stanie na razie przejść. Jeszcze któryś był w stanie robić jakieś tam obrażenia do Moabów, ale myślę, że tych dwóch moglibyśmy tak samo polecieć i gdzieś po środku innego postawić. Jeśli chodzi o tą ostatnią ścieżkę. Dobra, to nie będzie już takie banalne. Nie wiem, czemu to się akurat postanowił pojawić. O, na razie jest okej, jest dobrze. Proszę bardzo, możemy removera zrobić. One tu nie są w stanie nic robić. Okej, rozumiem. O, no to fajnie, fajnie. Spowalniamy. Wysyłamy tego. Nie mam nawet na upgrade. O nie, dobra, jest upgrade na klona. Tu musimy polecieć sobie tak samo jakoś w tych. Proszę bardzo. No niestety nie udało się. Kontynuujemy. Kontynuujemy. Ten pierwszy miał w to ostatnie. Raz, dwa. Znowu raz, dwa i cztery. Nie, jeszcze nie stać nas. Dobra. Lecimy dalej z pieniędzmi. Upgrade'ujemy ich, żeby były w stanie cokolwiek robić. Nie wiem, jak ten ostatni tu z zasięgiem, bo potrzebujemy jeszcze zrobić tego w Order 66. Dobra, i ma duży zasięg. Czy coś jest w stanie dać mi zasięg? Ten widzi kamuflaż. A czy ten jest w stanie dać mi zasięg? Nie. Więc zrobimy kamuflaż. Dobra, no i tak ma zasięg prawie na wszystko. Więc tego robimy na Order 66, tego robimy na Republic Hero i tego na Clone Commander. I jesteśmy w stanie tak naprawdę porobić, tylko na razie musimy uzbierać pieniędzy na to, żeby w ogóle zupgrade'ować nasze tutaj wszystkie rynki główne i tak dalej, żeby być w stanie generować szybciej te pieniądze. Jest jeszcze dwa. Dobrze. Poproszę to, cyk. I jeszcze jeden. Ostatni, dobra. I teraz 64 tysiące. Co nie jest aż takie niby banalne, ale w sumie z obecnym tempem jest niezłe. Robimy. Tego mógłbym najszybciej zrobić, ale to nie będzie najlepsze rozwiązanie. Nie, naprawdę, są takie problematyczne. Nie mamy żadnych dobrych tych. Spowolnijmy. Czy Anakin ma jakiś dobry zasięg?
Anakin nie ma jakiegoś dobrego zasięgu. Nie jesteśmy w stanie go jakoś postawić na tym. Może tu powinniśmy go postawić. Sprzedaj. Anakin tu. I zrobić mu ulepszenie tego Beginning of the Sith, Jedi Master. On nie jest w stanie nawet też tutaj nic zrobić. Jeju, naprawdę nic nie jesteśmy w stanie zrobić z tym? Odporność, odporność. Czemu on w ogóle się tu pojawił na tej mapie? O co tu chodzi z tym wszystkim? Jemu musimy też zrobić upgrade na Grand Jedi Master. Więc lecimy. Lecimy z tym wszystkim. Ten ma większy zasięg niż on, ale no, ten też jest w stanie dużo bić. Dobra, 68. Clone Commander, bardzo ładnie. Zaraz Republic Hero robimy, dobra. Nice, no też ma już duży zasięg dzięki temu. Ten... A, bo tego robiłem tutaj na Order 66. Dobra, musimy uzbierać pieniędzy tylko na to. Jeszcze zaraz będzie, proszę bardzo. Cyk, jest. Śmieszne to, muszę przyznać, śmieszne. Na tego zbieramy 80 tysięcy, dobrze. Zaraz będziemy mieli, już mamy. Pyk, Grandmaster i nice. No i troszeczkę zasięgu mu dało, nie jakoś wybitnie dużo, ale no. Te tutaj w sumie mają sporo zasięgu, mimo to wszystkie praktycznie mają tyle samo. Jest, zwycięstwo. Okej. No dalej nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. On też nie jest w stanie nic z tym zrobić. No nie, tu musielibyśmy mieć ewidentnie coś, co miałoby jakieś rakiety, czy cokolwiek takiego musielibyśmy mieć. No nie damy rady to nic zrobić. No nie, nie jesteśmy w stanie tu nic zrobić. Zastanawiam się, dlaczego w ogóle on się tutaj respi tak naprawdę. W sensie musiał mieć coś, co wybucha, tak? A no nie mam za bardzo nic takiego. Czy Geraldo? Nie, Geraldo nie. Musiał mieć coś, co typowo robi jakieś ekstremalne wybuchy, jak na przykład pilot helikoptera, żeby robił tego. No nie wiem, możemy spróbować zainwestować w tego pilota od helikopterów, pościg. I teraz zastanawiam się w co, czy w obronę Komanczów, czy w rzut kolot. Dodaję szereg rakiet. No to może być dobra inwestycja w sumie. Teraz tak, że widział zakamuflowany czy przestrzelanie. Chyba że przestrzelanie to będzie lepsza inwestycja. Dobra. Co prawda nie wiem, jak tutaj ma się do tego wszystkiego, w sensie, że mamy klony, bronie laserowe, miecze laserowe i do tego jest helikopter, ale okej. Jakoś to działa, tak? Jakoś to działa, bez żadnego problemu. W sensie nie wiem, czy miałby akurat helikopter w kosmosie latać, ale okej, tak to może działać, bez żadnego problemu. Co jest?
We count 30 rebel ships, Lord Vader.
Czemu leci fragment z filmu?
Turbo lasers.
<laughs> Co jest? <laughs> O co tu chodziło?
I kolejny boss wyleciał. Jak ja mam to... Skąd ten filmik się wziął? W sensie to taka mocno inspirowana mapa, ale... No. <laughs> Jezus. Dobra, moi drodzy, następny raz zrobimy sobie chyba armię klonów, bo chyba nawet dalej nie przejdę, bo cały czas jakieś bossy mi wyskakują. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście, jeśli chcecie kupić grę, to link jest w opisie. O, jak to ładnie na dole to wygląda, małpia gwiazda. Oczywiście link jest w opisie do Eneby bez żadnego problemu. Tutaj moda też możecie bez żadnego problemiku sobie oczywiście zdobyć. Jeszcze miałem wam oczywiście pokazywać, jak się to nazywa, więc mamy Clone Trooper, jest Star Wars Mode i Death Star Mode. O, w ten sposób. I tu niby są jakieś surprise na 40, aż 40, 60, 80, czyli te bossy i na setnej, no. To właśnie, no. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Póki co komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, było do usłyszenia, no i cześć!